Witam Was, kochani, w reading vlogu. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywałam taki reading vlog, ale będziemy dzisiaj czytać nowości od wydawnictwa kobiecego. Nazbierały mi się aż trzy pozycje od tego wydawnictwa i stwierdziłam, że ostatni taki wolniejszy troszeczkę tydzień przed sesją, więc sobie troszeczkę ponadrabiamy. A poza tym jestem też bardzo ciekawa tych pozycji, dlatego to nie jest tak, że muszę je przeczytać, tylko bardzo chcę je przeczytać. Dzisiaj mamy wtorek. Miałam rano taką sytuację, ubrałam się, wiadomo, super fajnie, o ósmej miałam na, na ósmą miałam na zajęcia. Mówię, pada, okej, dobra, pada, więc w sumie nawet ciepło się ubrałam, długie oczywiście spodnie, adidasy, koszulka z długim rękawem, kurtka. No i słuchajcie, wychodzę, a to była taka ulewa, że ja jak mam ogólnie do przystanku tramwajowego, nie wiem, cztery minuty, tak po prostu tak bardzo zmokłam. Oczywiście parasolkę też miałam. Buty mi tak bardzo przemokły i ja później pięć godzin w tych mokrych butach musiałam siedzieć. Słuchajcie, już czuję, że coś mnie bierze, już czuję tutaj ból, bo pierwsze, co w ogóle mnie atakuje, to zatoki. I słuchajcie, tak mi jeszcze zmarzły no, stopy, że ja w maj, a ja siedzę po prostu w grubych, zimowych skarpetach i jest mi zimno. Długi rękawek, bluza, wszystko pozasłaniane, kaloryfer na maksa jest odpalony i mi jest po prostu zimno. I ja mam nadzieję, że mnie nie złapie, bo ja naprawdę nie mam czasu na to, żeby być chora, wracając. Dzisiaj wtorek, zaczynamy reading vlog. Pierwszą książką, którą chciałabym przeczytać, jest, jest to Ostatni most Dominiki van Eikelenborg. Ja tej autorki już czytałam książkę Tkanki, która mi się bardzo podobała. Oczywiście recenzja to była jedna z pierwszych recenzji na moim kanale. Znakomity, poruszający thriller, tajemnice skrywanej w czterech ścianach domu, pragnienie silniejsze niż e, rozsądek, śledztwa, które ujawniają mroczną prawdę, rozwiązywanie kryminalnych zagadek, e, ktoś tam, ktoś tam ma we krwi.
Doświadczenie w pracy w policji nauczyło ją powściągliwości i chłodnego reagowania. Jednak kiedy w Sin w północnej Holandii tonie dziewczyna, postanawiając po sobie, pozostawiając po sobie szereg niewyjaśnionych tajemnic, jej sprawa nie jest, nie daje Mariaki spokoju. Kobieta zawsze bała się wody i tego, co się pod nią kryje. Tymczasem nie tylko śmierć młodej dziewczyny zaczyna e, łączyć Maliny z tym żywiołem, także przypadkowo odnalezione zdjęcie zdradzające skrywane dotąd rodzinne historie. Kto stoi za śmiercią dziewczyny, czy jej skryte e, sekrety ujrzą światło dzienne.
Jestem bardzo ciekawa, więc się zabieram. E, a później będziemy czytać albo Szklany Las, albo Władczyni Mroku. To znaczy obie te książki chciałabym przeczytać do końca tygodnia, ale zobaczymy, która, która książka będzie następna, także po prostu zapraszam do oglądania tego week-, week, weekendowego, tygodniowego vloga.
Witam Was, kochani, kolejnego dnia. Ja wczoraj, tak jak Wam mówiłam, e, trochę się pochorowałam i tak naprawdę o osiemnastej, jak się położyłam, żeby poczytać, przeczytałam chyba ze dwadzieścia stron i usnęłam i spałam do dwudziestej drugiej. Musiałam się wypocić i w ogóle no bardzo dobrze, że wczoraj tak sobie trochę wychillowałam, w sensie takim, że po prostu pospałam, bo było mi naprawdę zimno i źle się czułam. Bo dzisiaj już jest naprawdę dobrze. Wstałam, słuchajcie, o godzinie szóstej czterdzieści. Wykąpałam się rano, zjadłam sobie normalnie śniadanie. Rano miałam drobną chrypę, ale na szczęście mi przeszło, gardło mnie troszkę boli, ale biorę proszki do ssania i w ogóle wszystko jest git. I słuchajcie, dzisiaj jest godzina, nie ma jeszcze szesnastej, a ja już tyle zrobiłam, że szok, bo byłam na zajęciach, byłam w bibliotece, uczyłam się prawie cztery godziny, więc szacun dla mnie. Teraz wróciłam, zjem obiad i zamierzam posprzątać w mieszkaniu, tylko tak posprzątać, wiecie, porządnie posprzątać. Muszę zrobić pranie, zmyć podłogi, podkurzać, bo dawno tak nie sprzątałam. A później będę czytała, dalej będę czytała Ostatni most i chciałabym dzisiaj już skończyć tę pozycję. Przeczytałam pierwsze dwadzieścia parę stron. Język bardzo przyjemny do czytania, nie wymagający. Mam nadzieję, że historia też będzie wciągająca. I co? A później cały wieczór czytania, już się nie mogę, naprawdę nie mogę się doczekać. Chyba w nagrodę pójdę sobie do sklepu, kupię jakiegoś owoca, jakieś winogrono czy coś takiego. Staram się ograniczyć cukier, więc nie będzie słodyczy, tylko właśnie będzie y, jakiś owoc. Albo pomarańcze, bo sobie kupiłam wyciskarkę do cytrusów. No zobaczę jeszcze, na co będę miała ochotę. Dobra, kochani, jestem w jakiejś starej koszulce, ale wiadomo jak to przy sprzątaniu. Posprzątałam, a ja teraz będę jadła sobie podwieczorek, a moim podwieczorkiem jest, słuchajcie, kalarepa. Nie wiem, czy kiedyś jedliście kalarepę. Ja zaczęłam jeść kalarepę, słuchajcie, dzięki Oli z kanału Olu. Dobra, kochani, jest godzina po dwudziestej. Ja mam wszystko już ogarnięte. Wyglądam źle, ale trudno. Biorę się, kupiłam sobie winogronko, tak jak Wam wspominałam, różowe, i biorę się za czytanie. Będę Was update'ować na bieżąco, co o tym myślę.
Lol, nie ma. A chciałam w Goodreadsie zaznaczyć. O nie. Update czytelniczy. dwudziesta pierwsza trzydzieści i ja jestem dopiero, słuchajcie, na sześćdziesiątej stronie, ale to dlatego, że ze znajomymi umawiamy się na grilla i cały czas coś mnie rozprasza, cały czas sięgam do telefonu i poczytam sobie już w łóżku. Pewnie myślę do jedenastej na pewno poczytam, może do dwunastej mi się uda. Może sobie usiądę, bo mnie boli ta. Jak na razie książka opowiada o policjantce, która e, dopiero co pochowała swojego dziadka, który również był policjantem, i znajduje pod mostem samochód, w którym samochodzie też, to znaczy sprawa cała jest właśnie o tym, że też w tym samocho- że w tym samochodzie jest dziewczyna. Co się okazuje, dziewczyna nie została utopiona, która umarła z powodu wykrwawienia. Dzieją się różne rzeczy, jestem ciekawa w sumie, co się dzieje, co będzie się później działo, ale żeby jakoś się na razie zachwycać tą książką, to nie. Mam nadzieję, że później będzie się jeszcze więcej coś działo. Ostatnio czytam bardzo dobre książki i wiecie, i mój taki pułap czytelniczy jest troszeczkę podwyższony i moje oczekiwania względem książek również są podwyższone. A ta książka nie, chyba nie pokazuje tego, żeby była jakoś niesamowicie dobra. Ale zobaczymy, może mnie bardziej zaciekawi, może mi się bardziej spodoba. Nie chcę zapeszać i nie chcę mieć, wiecie, takiego dziwnego podejścia, że nie, ta książka będzie słaba. Zobaczymy. Rozbieram łóżko i kładę się. I biorę się dalej za czytanie. Dotrę do setnej strony i Wam zupdate'uję. Witam Was, kochani, kolejnego dnia. Ja właśnie wstałam. W sensie wstałam już jakiś czas temu, tylko że sobie internety przeglądałam. Jest godzina przed dziesiątą. Ja będę sobie jadła musli z jogurtem naturalnym i z nektarynką. Jest przepiękna pogoda i planuję zjeść i iść sobie na Stare Miasto, tam się troszkę pouczyć, posiedzieć, pójść może na jakąś kawkę, bo w sumie mam ochotę na jakąś dobrą kawę. No i na szesnastą czterdzieści pięć mam zajęcia, także dzisiaj chciałabym trochę posiedzieć na dworze, bo jest naprawdę takie śliczne słoneczko, jest tak przepięknie, że szkoda kisić się w domu. Jeśli chodzi o wczoraj, to miałam się do Was odzywać, ale usnęłam, jestem aktualnie na sto trzeciej stronie. Taka byłam jakaś zmęczona i po prostu padłam. Jeśli chodzi o książkę, no to książkę się bardzo szybko czyta.
Ja tam oczywiście co chwilę musiałam patrzeć w telefon, bo cały czas ktoś tam do mnie pisał e, odnośnie jakichś tam spraw, no i dlatego mi trochę tak zeszło z tym. E, ale książka jest przyjemna, nawet jestem ciekawa, co dalej się wydarzy, ale nie jest to książka jakichś tam nie wiadomo jakich lotów. Nie jest to książka, która naprawdę skradłaby moje serce i która sprawiłaby, że po prostu wow, to jest, to jest ta książka mojego życia. Nie. W miarę okej, ale szału nie ma. Ale na pewno książkę dokończę, przeczytam i później zabierzemy się za Władczyni Mroku. Tak jak mówiłam, dzisiaj muszę odbębnić swoje, swoją naukę, czyli zajmie mi to mniej więcej trzy cztery godziny tu ogarnąć, więc myślę, że jak wrócę z zajęć, to już wszystko będę miała ogarnięte. Teraz właśnie tak chcę robić, że od osiemnastej, żeby już nic nie mieć, żeby ze wszystkim się uporać. No wiadomo, chyba że mam zajęcia do dwudziestej, no to taki, czyli poniedziałki, czyli takie dni już odpadają.
A ja skończyłam. Skończyłam książkę e, Ostatni Most, mm, ale opowiem Wam o niej zaraz, e, bo wróciłam właśnie z zajęć i planuję sobie zjeść. Mam dwa tosty z serem i z pomidorem i winogronko. I always feel like I nobody. Pranie muszę poprasować, ale mi się nie chce. 'Cause I don't care when I'm with my baby and all the bad things disappear. When you're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad night when I'm with my baby and ooh, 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 ooh.
Jestem właśnie w pociągu. Nie mam miejsca siedzącego, więc sobie siedzę na podłodze z niesamowitymi widokami, jakimi jest toaleta. Ale się jakoś tam za bardzo nie przejmuję. Zaraz sobie wyciągam notatki i się pouczę, a nie wiem, czy coś poczytam. Raczej chyba nie. Tak więc taki update mój. No i co, wracam do domu. Odezwę się do Was już później, bo teraz jadę i nie będzie mnie w ogóle słychać, tak więc...
Jest dobrze!
Witam Was, jest niedziela i słuchajcie, w ten weekend postanowiłam, że sobie po prostu odpocznę. Spędzę czas ze znajomymi, spędzę czas z rodziną, z przyjaciółmi, z Mateuszem.
E, dlatego nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że nie, ten czas sobie naprawdę... To jakieś delikatne wstawki, jak byliśmy na koncercie Matiego czy coś takiego. W ogóle chciałabym Was bardzo serdecznie zachęcić do tego, żebyście subskrybowali kanał Last in Line. Młody chłopak, mój przyjaciel, który naprawdę ma niesamowity talent. Tak więc bardzo zachęcam Was do tego, żebyście, żebyście po prostu go posłuchali. Wrzucę Wam tutaj kawałek y, jego wykonu, więc może kogoś tym zainteresuje. Posłuchajcie.
I seen everything I found, everything but never some, something, something like it. I see the flame, flame and your brigade. I see the flame, your fire, flame I form my brigade and fire brigade.
Jeśli chodzi o książki, to przeczytałam dwie z trzech, które miałam przeczytać. Przeczytałam Czyni Mroku i przeczytałam, Boże, jak to się nazywało? Przeczytałam Ostatni Most, o właśnie. Jutro Wam wszystko opowiem, bo teraz będę się kładła i chcę troszeczkę sobie ponadrabiać oglądanie BookTube'a i w ogóle YouTube'a. I subskrybujcie kanał Last in Line. Ja się już z Wami teraz żegnam, widzimy się już jutro. Kora! Cześć kochani, witam Was następnego dnia. Teraz sobie chwilę posiedzimy i pogadamy o dwóch książkach, które przeczytałam w tym tygodniu. E, niestety nie widzieliście, jak czytam tę książkę, z tego względu, że po prostu mm, mam tutaj pomocnicę jedną i drugiego tutaj, e, oczywiście psy. Więc jak będziecie słyszeć jakieś takie, wiecie, skomlenie czy coś tam, to po prostu oni. Tutaj Cezar sobie żre jakąś doniczkę, więc... A wracając, nie słyszeliście za dużo o tej książce z tego względu, że ja czytałam tą książkę w weekend, tak naprawdę czytałam ją od piątku do wczoraj i to było tak, że tutaj trochę poczytałam, tam troszeczkę poczytałam i jakoś za bardzo nie miałam przy sobie wtedy aparatu i stwierdziłam, że już tam trudno, ee, I tak chyba będzie sporo materiału. A i tak teraz powiem Wam dokładniej o tych właśnie dwóch książkach. Możecie, kadr może się troszeczkę gibać z tego względu, że jesteście postawieni na huśtawce. I modlę się po prostu, żeby Kora nie zawadziła teraz głową o, yy, o huśtawkę i żeby mi nie zwaliła tego aparatu. No ale nic. Ufam jej, więc mam nadzieję, że tego nie zrobi. E, zaczęłam czytać od y, Ostatniego Mostu. Zaczęłam czytać we wtorek. E, I słuchajcie, e, książka opowiada o kobiecie, która jest policjantką. Umiera jej dziadek, który również był policjantem, z którym była bardzo, bardzo mocno związana. Kura, uważaj, idź, idź, chodź, chodź tu, chodź, chodź tu. Koruś. O, dobra. No ty też jesteś piękny. O, że z tymi pomocnikami to jest. No kładź się, Cezuś, idź tam do cienia, tu słońce jest. Eee. Później po pogrzebie swojego dziadka jest wezwana, ponieważ yy, znaleziono w rzece, w, nie wiem, czy to była rzeka, po prostu w wodzie samochód i w tym samochodzie znajdowała się kobieta. I później właśnie po tym, jak ona jest w tej sprawie, odnajduje u swojego dziadka zdjęcie i to zdjęcie, co się później okazuje, skrywa bardzo, bardzo dużo tajemnic rodzinnych. Ogólnie tkanki bardziej mi się podobały tej autorki. Książka, ogólnie książkę bardzo szybko się czytało. Książka jest bardzo płynna, bardzo łatwym językiem napisana, więc e, tak naprawdę przez tą książkę przebrniecie naprawdę bardzo szybko. Jednak spodziewałam się czegoś ambitniejszego. Wydaje mi się, że też jest to spowodowane tym, że w ostatnim czasie czytam naprawdę bardzo dobre książki, które mega mi się podobają i to jest taki typowy przeciętniak. Ja na Goodreadsie nie dałam tam żadnych gwiazdek z tego względu, że po prostu nie mogłam odnaleźć nawet tej książki na Goodreadsie. Ale jak mam być szczera, to dałabym trzy na dziesięć, bo średnio mnie zachęciła, końcówka dość przewidywalna, nie, nie jest to historia wciągająca, no po prostu taka książka bardzo, bardzo średnich lotów. Tak więc no, jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście możecie sobie przeczytać, ale ja osobiście trochę się zawiodłam na tej autorce, bo myślałam, że będzie o wiele, wiele lepiej. No niestety. Yy, tak więc dzisiejszy tydzień, który się kończy, w sensie ten reading vlog, niestety, odłożę tutaj książkę, niestety, ale kończy się również średnią książką, która nie za bardzo mi się spodobała, nie za bardzo mnie wciągnęła.
Świat wykreowany w, tutaj w tej książce jest banalny, jest przewidywalny, jest powtarzalny, nic ciekawego, nic nadzwyczajnego. Jeśli chodzi o czym ta książka jest, to opowiada o dziewczynie, o trzydziestolatce, której wyróżnia to, że na plecach ma wytatuowane skrzydła. No i pewnego dnia, uważaj Koruś, nie, uważaj Koruś, nie, proszę, proszę, kładź się, no o, połóż się, tak, piękny pies, no, leż, kładź się. No, dawaj, połóż się. O, uff. I śpij sobie. No i pewnego dnia w swojej pracy oblewa swojego szefa kawą. Co ciekawe, kawa zmienia się raptownie we wrzątek, jakimiś nadprzyrodzonymi mocami, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Później po tym incydencie w obrębie naszej głównej bohaterki Megan zaczynają umierać ludzie. Co się później okazuje, nasza główna bohaterka odkrywa w sobie niesamowite moce i wydaje jej się, że nie jest taka zwykła, jakby się jej wydawało. No i oczywiście mamy tutaj wątek romansu, wątek przystojnego, nadprzyrodzonego. No i nasza główna bohaterka ma takie dziwne wrażenie, że już skądś go zna, tylko nie wie, nie może sobie przypomnieć, dlaczego go zna, skąd go zna, po co go zna. Moim zdaniem to by była dobra książka, gdyby nie to, że ten wątek miłosny po prostu wszystko, ale to wszystko zabija, wszystko pochłania, wokół tego związku wszystko się kręci. Moim zdaniem można by było inaczej troszeczkę ten świat wykreować, troszeczkę inaczej może podejść do tego. E, tak naprawdę za bardzo nie możemy się nawet wgryźć w genezę tej dziewczyny, bo jest tak, że no ona sobie żyje, oblewa tego, tego szefa i już się wszystko dzieje. Nie wiemy tak naprawdę o niej e, za, za dużo. No i ja nie lubię takich książek. Ja lubię książki, które są, e, które mają może troszeczkę dłuższy wstęp, ale ja chociaż wiem od początku, o co chodzi, e, kim osoba dana jest, jak to się stało, że wiecie, że to nie jest tak, że jest rozdział, że no jest sobie tutaj, fajnie, fajnie i następny rozdział już jest o tym, że ona odkrywa w sobie niesamowite moce. Wiecie, o co chodzi, że um, wydaje mi się, że to powinno być bardziej płynnie, delikatniej przeniesione, a nie od razu, wiecie, bum, jeden rozdział ona jest normalną dziewczyną, następnego rozdziału ona już wie, że jest po prostu, wiecie, niesamowita, fajna, ekstra, że ona ma supermoce, a w trzecim rozdziale już ma miłość swojego życia i... i o. I tak. Więc no niestety, niestety troszeczkę zawiodłam się na tych dwóch książkach, które właśnie czytałam w tym tygodniu. E, nie mówię, że Wam się nie spodobają, bo jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście sięgnijcie po nie, przeczytajcie po nie, link do tych książek będziecie mieć w opisie.
Żebyście sobie je zakupili. Tak więc dziękuję bardzo wydawnictwu kobiecemu, że mogłam zrecenzować dla Was te dwie książki. Zawiodłam się na tej, a w tej nawet na początku nie pokładałam jakichś chyba większych nadziei, ale mimo wszystko postanowiłam, że przeczytam. Mówię, może to coś nowego, może mi się bardzo spodoba. Tak samo Biały Kruk, kiedy, kiedy zaczynałam recenzować, jakoś tak nie za bardzo. No mówię, spróbuję, okej. I Biały Kruk na przykład bardzo mi się podobał, a tutaj no niestety, e, niestety się zawiodłam. Także jeszcze raz dziękuję wydawnictwu kobiecemu. Jeśli taki reading vlog Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!